Siemo lolomo. Jako już w tym momencie troszeczkę więcej czasu i mniej pracy mam, no to witam was w kolejnym odcinku. Nie sądziłem, że będę taka bardzo aktywny jeszcze pod koniec tym roku. Myślałem, że dopiero zaczyna się jakaś tam większa praca od następnego. I generalnie ponownie My Summer Car, witam was serdecznie. Dzisiaj jesteśmy, dzisiaj będziemy prawdopodobnie składać tylnie zawieszenie, ale przyszło nam kilka problemów, z którymi musimy się zmagać w My Summer Car właśnie w tej grze. Ponieważ w międzyczasie, gdzie tam były te odcinki, wszedł update, który usunął całe jedzenie. Mamy jedyne do dyspozycji, to mamy pizzę, kiełbaski. Trzeba będzie się wybrać ponownie do miasta. Zobaczmy, co my możemy zrobić w tym momencie. Jedyne plecy, prace, jakie możemy zrobić, to w sumie eyeballs i and grandma, więc realnie moglibyśmy wybrać się łódką do połowu ryb, więc teraz mamy tylko do wyboru zobaczyć, czy wujek, wujek jest. Ewentualnie odblokowałby nam szambowóz, a szambowóz moglibyśmy mieć jakikolwiek tutaj komunikację. Generalnie szambowóz jest dość drogi, ale można z niego zarobić. Wujka nie ma, więc cały plan się idzie i mamy tu jeszcze jedną nadzieję, że traktor się zresetował i mamy go w garażu, ale w tym momencie traktor jest prawdopodobnie w u Pigmena, z tego co zawinęliśmy mu furę i w... nie ma tu traktora. Musimy składać nasz pojazd. Śrubokręt mamy, więc generalnie chyba się rusko wybierzemy jakoś, no nie wiem, trzeba będzie się jakoś wybrać. Trzeba będzie się przygotować masywnie i to chyba na jakimś live'ie. Też planuję za niedługo składać silnik, ale ja już jak silnik wolałbym złożyć wtedy, gdy już Satsuma będzie miała koła. No i właśnie do tego dążę w tym momencie, żeby koła, bo generalnie z głodem będziemy mieli problem, bo jedzenia jest dość mało. I paróweczki jemy za jednym zamachem, bo paróweczek rozpakowanych przechowywać się nie da, bo znikają po zapisie gry. Byśmy zmarnowali troszeczkę tutaj jedzenia. Ewentualnie moglibyśmy zapijać głód yy, piwem. Czyli to chyba będzie najskuteczniejszy sposób, jaki będziemy żyć. Nie wiem, czy, czy ja już o tym wspominałem, ale tu mamy dwieście kilometrów na liczniku. Satsuma jest jak nowa praktycznie będzie, jak ją złożymy. Przegląd będziemy nią robić, bo tu jest taka opcja. No i co, zaczniemy chyba od tutaj składania zawieszenia tylnego, bo silnik raczej, znaczy silnik generalnie nie, nie mam pojęcia, czy będę korzysta. Już sobie jeden na Steamie poradnik zaobserwowałem, będę chyba mniej więcej go tam kojarzył, ale ja generalnie znam się na silnik, powinienem ogarnąć mniej więcej i złożyć bez problemu, no może bez tam jakichś tych większych problemów, raczej tam będzie gdzieś se zerknę albo gdzieś tam otworzę coś, to raczej sądzę, że problemu nie będzie. Mamy te springi i springi chyba nie mają tutaj wyznaczonych, więc my sobie przygotujmy jak na tym ostatnim odcinku z My Summer Car. Wszystko tak jak powinniśmy. Gdyż chyba mamy R L. Dobra, left. To left to tam. Zrobiłem sobie obrocik, chyba coś wgniotłem przy okazji, super. Dla mnie bomba. I tak będzie na blacharce, bo chyba blacharka też...
Ma tu jakieś wniotki? Nie ma. Jak nowa. Tylko że niedługo się zepsuje, bo przez jakieś błędy po prostu to się zniszczy, bo ta gra ma nieliczne błędy. Jak widzicie, słyszycie to? Słyszycie te takie styknięcia co jakiś czas. To to jest błąd po prostu i to przednie zawieszenie się pierdzieli. Wszystko się pierdzieli. Mniej więcej umiem nawet chyba nastawić. To jest chyba nie. To to jest steering rack. Chyba nie. To chyba wszystko mamy. Bo to jest do przodu wszystko chyba. Tutaj to jest skręt, coś takiego. Więc okej. Możemy zacząć. Tutaj wnętrze jest puste. Yy, zacznijmy. A, jeszcze podnośnik. Znaczy lewarek. No to tak ciężko to nazwać lewarkiem w sumie. Yy, bo to taki bardziej... Znaczy, no bo to jest lewarek, ale taki inny troszeczkę. Ja bym tego nie nazwał lewarkiem, tylko taki podnośnik już bardziej. Yy, halo? Nie mów, że się coś pierdzieli teraz i nie podniosę. Dobra. A, bo ja powinienem to z dwóch stron. No to tutaj. Mam nadzieję, że to będzie dało się podnieść jakoś, bo tutaj ten tył jest taki troszeczkę bardziej spadzisty i on jest taki zaokrąglony, więc mam nadzieję, że wszystko to zadziała. I okej, zacznijmy od tego, bo to chyba jest podstawa. I zacznijmy od siedem, bo sądzę, że to może być ta śrubka, ale to może być mniejsza bądź większa. Tutaj to się przykręca tu, bo już czytałem troszeczkę o tym. Przygotowałem się na odcinek i te śrubki chyba są albo większe, albo mniejsze już. Nie kojarzę, zawsze myślałem, że to, to, to wygląda taka mała śrubka, a okaże się, że potem jak sobie już porównasz do jakichś takich mniejszych, o właśnie. To jest na przykład yy, śrubka numer dwanaście i ona na przykład przykręca yy, ten wahacz, nie? No i właśnie to jest taki problem. Ja, aha, dobra, już miałem mindfucka takiego, że nie, że to tak dziwnie, to tak schizy można takie mieć czasami, jak się składa ten samochód. O, i to jest coś, na co czekałem na telefon, bo potrzebujemy pracy o drewno. Ja pierdolę, nie, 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 nie wierzę, po prostu dostałem telefon, ten, kiedyś czekałem na ten telefon i w końcu się w sumie doczekałem. Pierwszy raz słyszałem Antero, Antero, mam nową grę i to się coś takiego, więc no super, nie? O, niedokręcone było, ale fajnie. Dobra. Nie wiem, czy najpierw było to, czy najpierw spring. Zaryzykujmy i wmontujmy spring. Springa się raczej nie przykręca, więc jest dobrze. To na dole mamy śrubeczkę jedną. Co tu jeszcze jest? Jest coś jeszcze? Nie. Okej. Teraz możemy sobie porównać tę śrubkę. <clears throat> To jest faktycznie duża w porównaniu do tej. Czyli to już mógłbym powstawić na szóstkę. Na coś powyżej szóstki. O, szóstka. <laughs> Super. Sorry, jak tam ten, ten taki dziwny głos miałem, ale troszeczkę jeszcze chory jestem. Yy, coś tu jeszcze jest oprócz tego? Serio? O. O, dwie śrubki. A to dobrze, że tu zerknąłem. Może trzy. Nie no, dwie. Wygląda na dwie. Wiedziałem, że coś jeszcze pamiętam z tego auta. Z silnikiem na pewno będzie gorzej, bo jak będę wiedział, jak złożyć, to na pewno złożę jakoś nie po kolei i potem nie będę wiedział, co zrobić. O.
No i elegancko, mamy tutaj. Cyk. No, no i to jest chyba najkrótszy odcinek, jaki zrobiłem z tej gry w tym momencie. Bo następny odcinek będzie z dojazdu jakiegoś tam do miasta. Aha, dobra, bo to, to, to idiota jestem po prostu. Cyk, robimy tak. Yy, tak. O, no i proszę bardzo. Yy, to jest już hamulec i na to zakłada się koło, więc chyba na to się zakłada koło. Mam nadzieję, że nie będę się układał i to czy po prostu nie wiem i nie będę się zapierdzielać gdzieś. Yy, po jakiejś części jeszcze. No i dobra, teraz zobaczmy, czy nic się nie rozpadnie. Zabierzmy to, bo się jeszcze uszkodzi, czy tam klucze poznikają, nie wiadomo co tu się dzieje, trzeba będzie jeździć po, po wysypiskach. Okej, stysło się ładnie. Jest dobrze generalnie, więc no. I mamy sukces, możemy zapisać grę w sumie. No i problem z tym jedzeniem teraz mamy, bo mamy wszystko oprócz praktycznie jedzenia. I ten piątek, który wyleci ten odcinek, będzie na pewno live z My Summer Car, który właśnie będzie jechać do miasta. I zgaśmy światło, bo teraz rachunki są tu drogie. Wiecie co możemy zrobić? Zobaczyć czy... Jeśli sobie na koniec odcinka, to zobaczymy, czy na pewno mamy rachunki opłacone. Proszę bardzo, o, jest coś. One. No i akurat, proszę bardzo, opłacone, nie odetną nam telefonu, będziemy mogli spokojnie czekać na telefon od g-, pana od drewna. No i już mamy na przykład osiemset osiemdziesiąt, więc mamy problem. Ewentualnie moglibyśmy się pobawić tym automatem u sklepie. W sumie z drugiej strony moglibyśmy wywalić ten automat. I mam nadzieję, że gdzieś w sobotę czy tam w piąteczek ten film wleci, więc no teraz troszeczkę bardziej aktywny będę. Może co tydzień film nawet wlecieć, więc yy, ja tam się cieszę, wy też powinniście się cieszyć. Dzięki serdecznie, lecę zapisać elo.
Relax, take it easy. For there is nothing that we can relax. Take it easy.